Siemanko, witamy serdecznie wszystkich naszych widzów. Jak widać dzisiaj z kuchni RealProgress nagramy dzisiaj dzień jedzenia. Zobaczycie, jak to wygląda u mnie na początku przygotowań, bo jak wiecie lub jak mogliście dowiedzieć się ze wcześniejszego materiału, zaczynam właśnie przygotowania do sezonu jesiennego, więc zobaczycie, jak ta micha wygląda właśnie na ich samym początku. Przedstawię Wam wszystkie produkty, omówimy je po kolei, a następnie oczywiście weźmiemy się za przygotowanie. Jak zawsze będzie szybko, smacznie i prosto, więc mam nadzieję, że ktoś wyciągnie coś z tego, może ktoś skorzysta, nie będzie tutaj żadnych wymyślanych posiłków, głównie bazuje na prostocie, więc myślę, że osobom, którym brakuje czasu w kuchni, skorzystają z tego i przyda się coś Wam. Ok, więc przedstawimy Wam wszystkie produkty, które dzisiaj będziemy spożywać. Zaczniemy sobie może od białkowych, więc mamy tutaj polędwiczki drobiowe, polędwice z dorsza, izolat białka z firmy Hero Lab. Oczywiście gorąco polecam ten smak, firmę również, bo jakościowo bardzo dobre białko. Jak wiecie, w sumie praktycznie na większości materiałów, gdzie pokazuję jedzenie, pojawiają się produkty właśnie z tej firmy, więc produkt wart polecenia. Korzystam już od samego rozpoczęcia współpracy z firmą Muscle Power i naprawdę jakościowo są to bardzo dobre produkty. No i jeszcze z produktów białkowych mamy tutaj w sumie jeszcze jaja świeże, prosto z targu. Jak wiecie, zauważyliście po aktualnych cenach jaj w sklepach, no są one dość drogie. Teraz przeważnie gdzieś jaja chyba 6-7 zł. Ale to też nie jest tylko z tego powodu. Jakiś czas temu wybrałem się na targ. Szczerze, rzadko korzystałem raczej z tego typu usług. Ale szczerze Wam muszę powiedzieć, że naprawdę byłem bardzo miło zaskoczony, nie tylko cenami, ale jakością produktów. Tutaj mamy swoje jajka od jakiejś babci kupionej, która też może, jak można było zobaczyć, faktycznie potrzebowała tej kasy, więc tutaj taka moja mała rada, jeśli macie możliwość gdzieś w swoim mieście, macie takie targi, żeby wspierać po prostu też takie osoby, a dodatkowo macie zajebiste produkty jakościowo, więc takie swoje jaja naprawdę są w zupełności inaczej smakują od takich kupionych w sklepie, więc oczywiście polecam.
Teraz weźmiemy sobie produkty węglowodanowe. Chyba włożyłem wszystkie na stół. Dzisiaj będzie kasza manna dla dzidziusiów. <laughs> Nie no, ja oczywiście kaszka manna będzie spożywana po treningu. Później pokażemy całe jej przygotowanie. Płatki owsiane, błyskawiczne, ryż jaśminowy, wafle ryżowe. Jeszcze z warzyw. Dzisiaj z warzyw będą głównie, w sumie mamy tutaj pakę 450 gram, więc będzie do wszystkich posiłków na słono cała paka. Warzywa na patelnię dzisiaj będą po indyjsku. Spoko, spoko sprawa, więc gdzieś tam dawniej wspominałem, że w okresie masowym staram się raczej unikać tych mrożonych warzyw z racji tego, że po prostu duża ilość jedzenia także powoduje gdzieś, no, że mamy problem też z przetrawieniem takich nieświeżych warzyw, ale gdy to trawienie <laughs> mi oczywiście od razu się odpala, tylko wchodzę w deficyt kaloryczny. W sumie można powiedzieć nawet, że nie jestem na deficycie kalorycznym. Zaraz także przedstawię Wam całe makro całego dzisiejszego jedzenia, jakie będziemy spożywać. To aktualnie w okresie redukcyjnym spożywam sobie takie właśnie mieszanki różne. Im mniej tego jedzenia, tym po prostu lepiej je toleruję. Więc tak, na śniadanie będą jaja gotowane, które zostały już wcześniej zjedzone, bo aktualnie jestem po śniadaniu, ale gotuję je tutaj dla Was. W garach woda już wrze. Wstawiliśmy już jajka, które nam się gotują. Nie będzie dzisiaj na materiale śniadania, opowiem Wam tylko, jak ono wyglądało, ponieważ zostało ono już przeze mnie wcześniej zjedzone. Zaczęliśmy nagrywać trochę później, z racji tego na bieżąco będzie posiłek już numer 2. Było to 5 jaj, także nic specjalnego, 5 jaj ugotowanych na twardo, do tego 25 gram izolatu białka i dodatkowo jakieś tam warzywa świeże, pomidor czy ogórek. No i tak w sumie wygląda moje śniadanie białkowo-tłuszczowe, jeśli trenuję w godzinie wieczornej. Czasem zdarzy się, wiadomo, różnie bywa w ciągu dnia. Czasem zdarza się, że po prostu mam duży natłok pracy w godzinach porannych, więc wybieram się na trening wieczorem. Oczywiście staram się już w czasie przygotowań sprecyzować porę treningową i raczej trenuję po posiłku numer 2, ale dzisiaj cały dzień nagrywamy, więc będzie on porą wieczorną, więc na śniadanie wlecą jaja. Jeśli trenuję godziną poranną, śniadanie, przepraszam, posiłek białkowo-tłuszczowy jest jedzony na posiłek ostatni, czyli szósty, i tam przeważnie wlatuje twaróg z masłem orzechowym, jak na razie jeszcze nie jakoś mocno objętościowo, ponieważ tego jedzenia jest sporo, ten głód jeszcze tak mocno nie doskwiera, ale gdzieś tam już W głąb tej redukcji, kiedy wchodzę i ten głód zaczyna być coraz bardziej odczuwalny, no to oczywiście staram się, by te posiłki były może trochę większe objętościowo, więc często tam sobie przygotowywuję właśnie ten twaróg na żelatynie rozpuszczony z większą ilością wody i do tego właśnie masło orzechowe. Pewnie będę jeszcze nagrywał full day of eating gdzieś po kilkunastu tygodniach tych przygotowań, to tam już na pewno wleci fajny przepis na pewno na takie ptasie mleczko, można powiedzieć, zblendowany właśnie twaróg ze słodzikiem i z białkiem, dodatkowo z masłem orzechowym, ale oczywiście na to musicie poczekać, jak na razie te posiłki wyglądają trochę inaczej. Więc dobra, woda nam się gotuje, teraz sobie odważymy płatki owsiane, będzie tutaj 120 gram węglowodanów. Jeśli chodzi o właśnie węglowodany. Oczywiście płatki owsiane mają też dosyć sporą ilość tłuszczy, tutaj 5 gram, więc oczywiście dodatkowo będzie tutaj 10 gram tłuszczy, więc raczej no, one są spożywane codziennie, więc ta kaloryka za bardzo nie skacze. Odważamy sobie 200 gram. O, syp się, syp. Dobra, jeszcze trochę. No. Co do grama? 200. Dobra, oczywiście musicie mi wybaczyć za tą niechlujną indukcję, ale jakieś kilka dni temu mam tutaj taką półę z moimi suplami. Jak widzicie, jest tutaj masło orzechowe. Wyciągałem to masło orzechowe i oczywiście spadło mi na tą indukcję. No i się rozbiła, jeszcze nie zdążyłem wymienić, także musicie mi za to wybaczyć. Jak to się mówi, złośliwość rzeczy martwych. Dodajemy sobie do wody, gdzie będą nasze płatki owsiane, 10 tabletek słodziku. Dobra. I po prostu wsypujemy te płatki. I poczekamy, aż się zagotują, one zmiękną. Więc tutaj przemieszamy sobie nasze płatki. O, zagotujemy je może z około 5 minut. Poczekamy, aż dobrze zmiękną, nasiąkną tą wodą. Widać, trochę za mało wody dałem, gdzieś około 200 ml, więc w ciągu tego gotowania możemy trochę dolewać, żeby się nie przypaliły nam. I od czasu do czasu sobie mieszamy, aż zmiękną. Dobra, ok. Teraz wezmę sobie jeszcze ryż. Tutaj będzie ryż jaśminowy, mój ulubiony oczywiście.
Włożymy sobie od razu 4 worki do gotującej się wody i czekamy na zagotowanie się. Dobra, więc nasze płatki owsiane są już ugotowane. Wyszła taka papka. Weźmiemy, przelejemy tą substancję, pyszną substancję, będzie posiłek na słodko. Dobra, więc przelane płatki owsiane do pojemnika odstawiamy na czas ostygnięcia. Z racji tego, kiedy dosypiemy izolatu białka, żeby po prostu to białko się nie ściało, po prostu później zrobią się takie niesmaczne grudki i będzie to mój posiłek numer 2. Oczywiście jeszcze nie skończony, wrócimy do niego. Tutaj mamy jaja, które też już się nam kończą gotować. No i ryż, który przed chwilą wrzuciliśmy. Jeszcze chwilę będzie się gotował. Będzie on do moich dwóch posiłków z 6. No i jaja, tak jak wspominałem wcześniej, zostaną na jutro. Nasze płatki owsiane są już gotowe do zasypania białkiem, ostudzone. Zasypiemy je białkiem 4 Plus Nutrition o smaku biała czekolada kokos. Jest promocja tak w ogóle na sklepie Muscle Power, no to białko jest ono ogólnie tańsze, wydaje mi się, z racji tego, że ten smak kokos jest niespecjalnie chodliwy. I chyba bodajże 30 lub 40 zł taniej, o ile się nie mylę, więc zachęcam do sprawdzenia. Nie wiem, czy będzie to aktualne oczywiście, ale no smak naprawdę nie byłem do końca przekonany, wybrałem tylko dlatego, że było tańsze, a myślę sobie, a spróbuję, w sumie kokosa tak naprawdę nigdy nie jadłem, a byłem naprawdę pozytywnie zaskoczony, bo smak jest mega. O, w ogóle nie odstaje od całej reszty czekolady, tak w ogóle także polecę tą firmę, ponieważ robi bardzo dobre białka jakościowo oraz smakowo. Oczywiście pełen aminogram napisany na opakowaniu, więc też możecie sobie sprawdzić. Naprawdę bardzo dobry smak, mamy tutaj prawie 9 gram leucyny, więc naprawdę spoko. Ale dobra, my tu gadu gadu. A ja robię się coraz bardziej głodny, więc zasypujemy 60 gramami izolatu białka. Dobra, mamy 60 gram. I delikatnie, no teraz musimy sobie, jeśli miałbym półmisek większy, ale chciałem, żebyście widzieli, jak to robię, byłoby łatwiej tego nie rozsypać. Musimy tutaj delikatnie to na początku, tak można powiedzieć, rozrobić, żeby nam to białko się nie wysypało, żeby nie robić dodatkowego syfu i później nie poświęcać więcej czasu na sprzątanie. Ok. O, teraz już spoko, możemy robić to bardziej energicznie. A, tutaj jeszcze miałem przyprawy, które sobie przygotowałem. Mamy tutaj jeszcze cynamon. Posypiemy sobie delikatnie cynamonem.
I tak wygląda dzisiaj mój drugi posiłek. Możecie sobie zobaczyć. Nic specjalnego, smacznie, szybko. Ale naprawdę w smaku jest zajebiście, zajebiste. Jeszcze dodatkowo możemy sobie tutaj dorzucić jakieś fajne owoce. Ja już tutaj nie chcę za bardzo podbijać kaloryki węglowodanami. Kiedy zaczynam te przygotowania, to raczej staram się, by wszystko już było dość dokładnie poukładane. Głównie chodzi oczywiście tutaj o obserwację naszego organizmu pod kątem diety, jak reagujemy na daną kalorykę, więc po prostu mimo tego, że jesteśmy w deficycie, nie chcę za bardzo, żeby te kalorie skakały. Oczywiście nie przejmujemy się jednym czy dwoma gramami w przód czy w tył, ale oczywiście bardziej zwracam na to uwagę. Ja zabieram się za jedzenie i później kontynuujemy nasze kulinarne przygody. <laughs> Dobra, lecimy dalej. Bierzemy sobie nasze polędwiczki. Będą grillowane. Tutaj mamy ich dość sporo, ale będą także na dzień jutrzejszy. Zamarynują się, prawie będą jeszcze jutro lepsze. Wrzucimy sobie, przerzucimy je do pojemnika. Wszystkie. Oczywiście musimy je sobie opłukać. Może uda nam się zniwelować trochę tego syfu, którymi są nafaszerowane. Przepłukamy je sobie. Odsączymy wodę. O polędwiczkach już wspominałem Wam jakiś czas temu, dlaczego właśnie je wybieram, a nie piersi z kurczaka. Wiele droższe nie są, ale może przypomnę z racji tego, że wydaje mi się, że po prostu są mniej nafaszerowane tą chemią, są po prostu mniejsze i nie mają ich jak obszczyknąć, a pierś z kurczaka jest duża, zresztą jak mogliście zobaczyć nieraz w sklepie, te piersi są nienaturalnie wręcz czasem napuchnięte, a gdy je rozkrajamy, one rozchodzą się tak naprawdę w rękach. Miałem kiedyś swojskie piersi z kurczaka, takie naprawdę ze swojego wybiegu od takiej babci. Wiadomo, jak gdyby chciał w nie inwestować, to pewnie kupa kasy. Ale dostałem kilka, można powiedzieć, że w prezencie i uwierzcie mi, że byłem w szoku, jak to mięso wyglądało. Kiedy je rozkrajałem, ono było twarde dosłownie praktycznie jak wołowina w sklepie. Kiedy wziąłem kawałek, to po prostu włókna można było rozrywać, a te, które są w sklepie, gnieciemy i <laughs> rozwalają się na papkę, nie? Więc na pewno z nimi coś jest nie halo, no ale cóż, nic na to nie poradzimy, nic z tym nie zrobimy, jesteśmy praktycznie w każdym miejscu, wszystkie produkty praktycznie są nafaszerowane chemią, więc myślę, że po części już do tego się zaadaptowaliśmy, bo tak dawniej żartowałem też, gdy ktoś by wstał z grobu, który żył 100 lat temu i zacząłby jeść aktualne jedzenie, które jest w sklepie, to raczej marny jego żywot, jeśli by pociągnął dobry rok, chociaż przynajmniej to myślę, że byłoby dobrze. Dobra, a przyprawy mam tutaj już gotowe. Oczywiście do kurczaka standardowo, przyprawa do kurczaka, oregano i zioła prowansalskie. To taki standard, który zawsze używam. Weźmiemy sobie przyprawę do kurczaka.
Porządnie przyprawimy. Wsypiemy całą. 25 gram, myślę, że będzie idealnie na ponad kilogram kurczaka. Zioła prowansalskie i oregano. I teraz dokładnie mieszamy. No, odstawimy chociaż na chwilę, żeby po prostu one się trochę lepiej zamarynowały, żeby przesiąkły tymi przyprawami. Nie mamy na to zbytnio czasu, ale chociaż te 15 minut myślę, że i tak zrobi robotę. A najlepiej, kiedy przyprawimy je dzień wcześniej, odstawimy do lodówki, to mięso wtedy jest o wiele bardziej aromatyczne. Dobra, więc mamy nasze polędwiczki, za chwilę odpalamy grilla. Ok, więc teraz przygotujemy sobie nasze warzywa na patelnię, ale nie będą one na patelni, będą w garku. A zaraz dowiecie się dlaczego. Nie chcę tutaj dodawać dodatkowo żadnych tłuszczy, więc będą one, można powiedzieć, duszone na wodzie. Zalejemy sobie troszkę wody, tak dosłownie na dnie. Stawiamy, czekamy, aż się zagotują i wsypujemy nasze warzywa razem z przyprawami. Czekamy to około do 10 minut wedle zaleceń na opakowaniu i będą gotowe. O, mamy już tutaj gotową przyprawę, więc fajnie. Nie we wszystkich się znajdują, ale widocznie w tej firmie są. W Hortexie chyba też są przeważnie. Nie wiem, te chyba były bodajże kupowane w Lidlu, o ile dobrze pamiętam. Przyprawimy sobie także naszą polędwicę z dorsza. 250 gram. W całej paczce mamy 600, więc tak na oko sobie odetnę około 250. A zajmując się kulturystyką 5 lat, myślę, że miarę wokół już mam, wagę wokół już mam dobrą. Myślę, że powinno być ok. Tak myślę, że będzie 250. A z ciekawości sprawdźmy, nie? Zobaczymy, jak mi wyszło. Teraz sprawdzimy, czy nie zapeszyłem. Ok, dobra. Mam pomysł, mam lepszy pomysł. Zrobimy konkurs. W tym momencie trafiacie, czy udało mi się odważyć dokładną ilość. Zobaczcie sobie na ten kawałek. Sprawdźcie, ile jest. Wyobraźcie sobie, ile tutaj może być. Jeśli uda się Wam trafić, to będzie najbliżej wyniku, to ten wygrywa pełne opakowanie EAA z firmy Hero Lab. Więc myślę, że warto, także celujcie. Komu się uda, oczywiście zgłosi się do mnie na Facebooku lub na Instagramie. Oczywiście link do mojego Instagrama lub do Facebooka będzie w opisie. I tam zgłosicie się, nadacie mi paczkę w paczkomacie, ja ją zapakuję i leci do Was. Także dobra, chwila prawdy, lecimy.
O! No nie udało mi się, mi się nie udało. Zobaczymy. Sam jestem ciekaw, kto był najbliżej podanej gramatury, więc na pewno wyłonimy zwycięzcę i oczywiście będzie on się cieszył aminokwasami EAA z firmy Hero Lab. Ok, ja oczywiście zapomniałem, że nie możemy podać Wam tutaj gramatury, no bo każdy by obejrzał i by zgadł, więc mogę dodać tylko, że nie było to pełne 250 gram, a zwycięzcę, kto będzie najbliżej wyniku, w komentarzu doda daną gramaturę. Ja odezwę się do niego, zgłosi się do mnie na Facebooku, na Instagramie i do Ciebie poleci właśnie cała paczka EAA. Także zapraszam. Ok, więc mamy teraz odważone już całe 250 gram ryby. Przyprawimy sobie ją. Mamy przyprawę do ryby. O, jeszcze cytryna. Mam nadzieję, że mam. Prawdopodobnie mam. Dobra, niestety przeliczyłem się, cytryny nie ma. Ja zawsze dodaję sobie cytryny do ryby, żeby zabić ten smak, ale dzisiaj zjemy śmierdzącą. <laughs> Znaczy nie będzie tego tak czuć, nie jest to tak odczuwalne, ale faktycznie delikatnie ten zapach zabija, więc no jest troszkę smaczniejsza. Okej, dobra, teraz weźmiemy sobie naszą rybę, zapakujemy w folię aluminiową. Dokładnie tak. I taką rybę położymy sobie na patelni, możemy włożyć ją do piekarnika lub położyć na patelni i delikatnie zalejemy wodę. Położymy na gotującą się wodę, przykryjemy przykrywką, ona dusi się 10-15 minut i jest gotowa. Tutaj duszą się nasze warzywa, jeszcze około 5 minut i będą gotowe. Prawie z nich ta cała woda wyparuje. Jak mówię, delikatnie zalewamy wodą, po prostu gdy jej brakuje, to lekko dolewamy, więc musimy cały czas sprawdzić. Do tego od czasu do czasu przemieszać. O, dobra. 500 z hakiem i wkładamy na grilla. Więc mamy gotowe nasze polędwiczki, już ugrillowane. Teraz bierzemy naszą rybę. Mamy tutaj nalaną małą ilość wody. Kładziemy na patelnię. Przykrywamy przykrywką i dusimy 10-15 minut na małym ogniu. Bierzemy dużą przykrywkę, przykrywamy i 10-15 minut, tak jak mówiłem wcześniej, dusimy ją na małym ogniu. Powinna być gotowa. Więc tutaj mamy już nasze warzywa. Dodamy je do właśnie tych trzech naszych posiłków. Podzielimy to sobie i ostatnie Tutaj jeszcze czekamy na naszą rybę, aż się przygotuje. O. Teraz weźmiemy sobie ryż i do dwóch posiłków dodamy sobie ryż jaśminowy. Będzie nasza ryba i będzie to posiłek przytreningowy. Dodatkowo będzie 140 gram węglowodanów, czyli niecałe dwa worki ryżu, dokładnie 175 gram. Ok. I do jednych polędwiczek dorzucimy sobie półtorej worka ryżu, czyli 120 gram węglowodanów. Do tego posiłku, to będzie posiłek numer 3 dzisiaj. Dorzucimy sobie półtorej paki wafli ryżowych, czyli także 150 gram, czyli 120 gram węglowodanów. I na razie czekamy na naszą rybę. Teraz w międzyczasie przygotujemy nasz ostatni posiłek. Przepraszam, posiłek ostatni, który będzie przygotowywany, ale nie będzie to ostatni posiłek, bo jeden z ostatnich będzie tutaj w tej misce, a będą to polędwiczki z ryżem. Będzie to posiłek przedostatni, czyli potreningowy, a będzie to sławna kaszka manna. Mój ulubieniec na redukcji, wszystkie rodzaje w sumie takich papek, przede wszystkim właśnie po treningu, no wchodzą mega, tym bardziej gdzieś w tym okresie, gdzie już jesteśmy mocno wygłodzeni, to taki posiłek mocno objętościowy jak najbardziej spoko się sprawdza. Więc u mnie praktycznie od początku redukcji, kiedy tego jedzenia już jest mniej, wpada. Więc tutaj będziemy mieli 120 gram węglowodanów z kaszy manny. W niej jest 75 gram w 100 gramach produktu, więc około 160 gram kaszki manny. 160 gram kaszy manny. Później do tego jeszcze wlecą jakieś owoce. Ok, tutaj mamy wodę około 700 ml, w której będziemy gotować tą kaszkę. Do tego dodajemy około 20 tabletek słodziku. No jest to dość sporo objętościowy posiłek, więc myślę, że takie 15 minut, 15 tabletek to będzie takie minimum, żeby to było wystarczająco słodkie. U mnie oczywiście im bardziej w głąb redukcji, tym bardziej podchodzą mi takie właśnie słodkie smaki, więc ta ilość tych tabletek oczywiście się zwiększa. Na razie damy 20, plus minus. I teraz powoli sypiemy sobie mannę, mieszając, żeby po prostu nie porobiły się grudko, bo jak ją od razu wsypiecie i nie będziecie tego mieszać, to zrobią się takie niesmaczne grudy. Ok, mamy naszą mannę. Przelewamy ją do pojemnika, tak samo jak z płatkami owsianymi.
Na czas ostudzenia. Ok, więc mamy tutaj ugotowane 160 gramów naszej kaszy manny. Czekamy na ostudzenie, zostawiamy na jakieś 10-15 minut i później oczywiście będzie zasypana białkiem. Zresztą zobaczycie po kolei wszystko, jeszcze pokażemy przygotowanie. Tutaj mamy nasze posiłki, jeszcze czekamy chwilę na rybę, zaraz sprawdzimy, czy jest gotowa. Ok, przygotowaliśmy sobie rybę. Jest już zapakowana w naszym pudełku. A teraz przygotujemy sobie posiłek potreningowy. Dokończymy go przygotowywać. Kasza manna już ostygła. Dosypujemy sobie, sypiemy 60 gram białka. Sorry, ale oczywiście nasza miarka gdzieś się zagubiła, nie widzę jej, więc nasypiemy po prostu z puchy 60 gram. Dobra, mamy równiutkie 60 gram. Białko czekoladowe, więc smak będzie spoko po treningu jak znalazł. Teraz powoli oczywiście rozmieszamy to. No, na pewno jest to jeden z moich ulubionych posiłków potreningowych. Oczywiście w okresie redukcyjnym. Zdarzało się także, że jadłem go na żelatynie, więc naprawdę objętościowo tam było tego sporo. Wiadomo, no, bardziej dla takiego zaspokojenia psychicznego, bo mimo tego, że byliśmy napchani, to tak szybko przeze mnie przeszło, że i tak w przeciągu tam <laughs> niecałej godziny byłem głodny jak wilk, więc większej różnicy to nie zrobiło, ale wiadomo, w dużym stopniu jedzą także oczy, nie? Podobno. Rozmieszamy sobie to. Może raz nic się nie stanie, jak rozmieszam trochę wcześniej. Przeważnie staram się raczej mieszać, przygotowywać ten posiłek na bieżąco z racji tego, że wiele białek ma w sobie zawarte już enzymy trawienne, więc po prostu to białko później może ulegać rozkładowi, więc raczej staram się go mieszać na świeżo. No ale dzisiaj z racji nagrywek rozmieszamy to trochę wcześniej, włożymy do lodówy. Myślę, że raz jak tak zjem, nic się nie stanie, ale to taka mała rada ode mnie. Może tak nie jest akurat z tym białkiem, nie wiem do końca, czy tam ma jakieś enzymy, ale chyba nie ma nawet napisanego w składzie, zaraz sprawdzę. Nie, akurat nie ma, raczej nie ma tego, że jest w składzie są jakieś enzymy trawienne, no ale często tak jest, że białka je właśnie mają, więc tak jak mówię, lepiej mieszać je na bieżąco. No i tutaj mamy, tak jak wspominałem, 160 gramów kaszy manny, 60 gramów białka i do tego dajemy sobie 200 gramów jabłka. Możemy jeszcze dodatkowo posypać cynamonem i gotowe. Dobra, teraz na sam koniec może pokażmy te wszystkie posiłki, które przygotowaliśmy. Po kolei je sobie poustawiamy. Więc tak, jak po kolei, to po kolei.
Podamy też gramaturę. Więc tak, na górze wyskoczy makro. Tutaj będzie posiłek numer 3, który za chwilę będę właśnie spożywał. Przykleił się jeszcze ryż. <laughs> Mamy tutaj 250 gramów polędwiczek, 150 gramów wafli ryżowych, do tego warzywa. Tutaj mamy posiłek, to jest posiłek przetreningowy. U mnie wlatuje ryba, dobrze trawię z ryżem, więc spoko. 250 gramów polędwicy z dorsza, 175 gramów ryżu i warzywa. Tutaj gramaturę już Wam podawałem. I tutaj posiłek podobny jak posiłek numer 3, tylko oprócz ryżu, zamiast wafli ryżowych jest ryż i będzie to posiłek ostatni. Więc tak aktualnie wygląda cały mój dzień jedzenia z przygotowań. Więc jeśli materiał się Wam spodobał, zapraszam do subskrybowania naszego kanału, komentowania. Oczywiście zapraszamy także wszystkich do wzięcia udziału w konkursie, który widzieliście wcześniej. Na pewno wyłonimy zwycięzcę, a ja do niego się odezwę w komentarzu i prezencik zostanie wysłany. Więc bardzo dziękujemy za uwagę jeszcze raz i zapraszam do oglądania wcześniejszych materiałów, jeśli jeszcze nie widzieliście, bo materiały są wrzucane naprawdę cały czas na bieżąco, a także do kolejnych, które się pojawiają, także subskrypcja jest obowiązkowa, aby być na bieżąco. Trzymajcie się, piąteczka.
We never fall back. Yeah. We never fall back.